<sighs> Dawidowi jest przykro. Dawidowi jest smutno. Dawid napisał do mnie maila, bo uważa, że naruszam jego dobra osobiste. Także mamy problem i nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Dobra, ale zacznijmy od początku, bo przecież masz prawo nie wiedzieć, o co chodzi w tej całej aferze z Dawidem. Otóż, jeśli do tej pory nie widziałeś, to jest na tym kanale jeden odcinek, a nawet dwa, o Dawidzie, jednym z moich byłych najemców, który nie dość, że mieszkanie zapuścił, żeby nie powiedzieć zdewastował, to jeszcze nie zapłacił, a z takiego spotkania rozliczeniowego, gdzie mieliśmy po męsku porozmawiać sobie, jak z tego impasu wyjść, po prostu uciekł. Tak, postanowił, że pójdzie coś zanieść do samochodu, do tego samochodu wsiadł i odjechał do Łodzi, gdzie starał się wynająć kolejne mieszkanie. Więc jeśli jeszcze tego nie widziałeś odcinka, w którym mówię, co zrobił Dawid, albo drugiego, gdzie pokazuję, ile mnie kosztowało to, co zrobił Dawid, to zachęcam do obejrzenia, ba w tym pierwszym odcinku mówiącym wprost o Dawidzie, na koniec postanowiłem zupełnie otwarcie powiedzieć, pokazać nawet jego twarz tam z jakimś małym paskiem, ale będziesz też znał, jak go obejrzysz, imię, nazwisko. Nie mówię tego nazwiska wprost, ale jest to na tyle prosty rebus, że jak się chwilę skupisz, to będziesz wiedział, jak gość się nazywa, jak wygląda i komu nie wynajmować. Więc jeśli jesteś frajerem tak jak ja i Dawidowi wynająłeś mieszkanie, albo na przykład zamierzasz mu wynająć, bo właśnie prowadzisz z nim rozmowy, to koniecznie zobacz ten odcinek, zwłaszcza jeśli jesteś z Łodzi, po to, żeby wiedzieć, komu nie wynajmować. A jeśli zapytasz, skąd wiem, że Dawidowi jest przykro, że mu jest smutno i że ma pewne żądania w stosunku do mnie, to już odpowiadam. Starałem się od samego początku, żeby te relacje podtrzymać, żeby ten kontakt pomiędzy nami był. Przyznam, że on do pewnego momentu był bardzo jednostronny, bo to ja wysyłałem Dawidowi mailowo regularnie wezwania do zapłaty. Swoją drogą do października uzbierało mu się jakieś 7200 bez odsetek i nie licząc kosztu tych wszystkich uchybień, czy uszczerbku, czy zniszczeń, które porobił w mieszkaniu. Mówię tylko o zaległych czynszach najmu i czynszach do administracji, bo to jest mi najprościej udowodnić, jak już dojdzie do windykacji. To plus odsetki, a o całej reszcie będziemy pewnie rozmawiać. Swoją drogą zastanawiam się, na którym etapie gdzieś jakąś firmę windykacyjną do tego zaprząc, tym bardziej, że są już firmy, które gdzieś tam Dawida ścigają regularnie. Odsyłam korespondencję z różnych kancelarii, które trafiają do skrzynki tego mieszkania, z którego Dawid uciekł, wzywające go prawdopodobnie do uregulowania jakichś zaległych płatności. Stąd wniosek, że jest winien nie tylko mnie, ale też jeszcze kilku innym albo osobom, albo instytucjom. I wyobraź sobie, Że pewnego dnia, kiedy wysłałem tak po prostu kolejne wezwanie do zapłaty razem z fakturą i z informacją o tym, że urzekł mnie, o tym za chwilę, że urzekł mnie opis jego nowego profilu na LinkedIn. Zaraz Ci powiem, jak ten profil, jak opis tego profilu brzmi, ale kiedy wysłałem tego maila, to wyobraź sobie, że Dawid do mnie odpisał. Cóż takiego odpisał? Nie, nie, nie. Żadnych wulgaryzmów, żeby była jasność. Pan Dawid oczywiście jest brudasem, jest oszustem i jest złodziejem, ale jeśli chodzi o komunikację, czapki z głów. Szanowny panie Radosławie, jestem w trakcie poszukiwań mieszkania do wynajęcia w Czeladzi i okolicy. W moim przekonaniu umowa zawarta między nami została rozwiązana. W związku z tym, że pana stanowisko jest odmienne, prosiłbym o wywiązanie się ze swojej części umowy i udostępnienie kluczy do mieszkania jeszcze w tym tygodniu. Ewentualnie, jeżeli nie wyrazi pan takiej woli, to proszę o informację, że nasza umowa uległa rozwiązaniu w czerwcu 2025. Odnosząc się do prowadzonej przez pana działalności w internecie, oświadczam, że nie wyrażam zgody na udostępnianie swojego wizerunku oraz żądam usunięcia materiałów już opublikowanych, ponieważ godzą one w moje dobra osobiste. Pozdrawiam. Motyla noga, nie wiem, jak tę sytuację interpretować, ale wyobraź sobie coś podobnego. Prowadzisz wypożyczalnię samochodów i gość wypożycza od ciebie samochód, nie płaci z góry, po czym świni wewnątrz tego samochodu, nawet odciski stóp zostawia na podsufitce, te śmieci zostawia, samochód porzuca gdzieś na parkingu, a jak w końcu go gdzieś, czy ty, czy policja namierzy, to mówi, że on by chciał ten samochód jeszcze od ciebie wynająć, bo jest całkiem z tego najmu zadowolony i szuka samochodu właśnie tam w tym mieście, gdzie ty prowadzisz wypożyczalnię. Wypożyczysz mu jeszcze raz? Więc teraz powtórzę jeszcze raz publicznie to, co mniej więcej znalazło się w odpowiedzi do pana Dawida. Szanowny panie Dawidzie, zachęcam przede wszystkim do uregulowania wszystkich zaległości, które się panu w tak zwanym międzyczasie uzbierały, a dopiero wtedy moglibyśmy ewentualnie porozmawiać o tym, w jaki sposób druga strona, czyli ja, może się z tej umowy wywiązać. To po pierwsze. Po drugie, tak, uważam, że nasza umowa nie została formalnie rozwiązana i nadal jej bieg się toczy. Ba, pan nawet nie dał mi szansy, salwując się w pewnym momencie Ucieczką na to, żeby porozmawiać o warunkach zakończenia tej umowy, żeby cokolwiek ustalić, podpisać, obudować to jakimkolwiek dokumentem. To pan uciekł, ja zostałem w mieszkaniu, czekając na pana. I po trzecie, jeżeli chodzi o naruszanie pana godności osobistej, zachęcam, naprawdę bardzo zachęcam do tego, żeby całą tę sprawę skierować po prostu do niezależnego sądu. Chętnie się stawię, stanę z panem twarzą w twarz i niechże ten niezależny sąd orzeknie, czyje dobra i w jakim zakresie zostały naruszone. Tak bym, będąc dojrzałym, dorosłym mężczyzną, próbował posprzątać bajzel, który narobiłem. No ale to prawdopodobnie w pana przypadku niestety nie zadziała. Jeszcze na koniec króciutka przestroga, bo nam się wydaje, że można czasem sprawdzić kogoś w internecie, w mediach społecznościowych, czy jest tym, za kogo się podaje. No i tu mamy przykład znowu, pan Dawid. Brudas, złodziej, oszust, założył sobie po ucieczce nowy profil na LinkedInie i opis robi robotę. Jakbym przeczytał i zobaczył zdjęcia, to bym sobie pomyślał, temu chłopu chcę wynająć mieszkanie, więc przeczytam Ci na przyspieszeniu, bo to jest długie, ale napisane naprawdę robi wrażenie i często bazujemy tylko na takich i wyłącznie przekazach. Mówię, opis jest nowy, profil jest nowy, zdjęcia są stare, no bo jak gość nie ma, żeby zapłacić za mieszkanie albo za te wszystkie długi z tytułu których go ścigają różne kancelarie, to prawdopodobnie zrobienie nowej sesji fotograficznej, takiej profesjonalnej w garniturze, jest ostatnią rzeczą, na którą chciałby wydać pieniądze. Posłuchaj, kim jest pan Dawid i jakie doświadczenie za nim stoi. Nie mam w życiu nic, czego bym nie wypracował. Znam smak odrzucenia, to on uczy pokory. Znam ciężar drzwi zamykanych prosto w twarz, bo od nich zaczynałem, pracując w sprzedaży door to door dla fundacji charytatywnych. Wielu powiedziało nie, ale właśnie wtedy zrozumiałem, że słowo nie to nie koniec rozmowy, to jej początek. Uff. Od ponad 10 lat jestem związany ze sprzedażą nie od strony teorii, ale doświadczenia, prób, błędów i konsekwencji. Poznałem od środka takie branże jak nieruchomości. No pewnie, <laughs> moją pan poznał bardzo dobrze. Nieruchomości, ubezpieczenia, fotowoltaika, pakiety medyczne, bankowość, fundusze unijne. Pracowałem w terenie, przy biurku, przez telefon i w zarządzaniu zespołami. Byłem w sprzedaży na samej prowizji, bez podstawy, bez gwarancji, tylko z jednym narzędziem – umiejętnością rozmowy. Byłem też w miejscu, gdzie wielu trafia po cichu, gdy wszystko się wali. Pracowałem na magazynie, jako dostawca pizzy i sushi, na budowie, jako kelner. W sprzedaży kieruję się filozofią Jima Campa, bez presji, bez fałszywej potrzeby, z pełnym szacunkiem do słowa nie. A w negocjacjach trzymam się zasad Chrisa Vossa, wsłuchując się w emocje, buduję napięcie, prowadzę rozmowę tak, aby klient sam doszedł do decyzji. Nie uczę trików, uczę tego, co działa i testowałem to wszystko na sobie. Dziś uczę sprzedaży prawdziwej, a nie instagramowej. Pokazuję, jak prowadzić rozmowy, które mają znaczenie. Jak rozbrajać opór pytaniem, a nie gadką. Jak słuchać zamiast przekonywać. Jak sprzedawać bez lęku i bez presji. Byłem menadżerem placówki bankowej, szkoliłem zespoły ze sprzedaży telefonicznej, obsługi klienta i sprzedaży w terenie. Ale najważniejsze jest to, że przeszedłem to samo, co ty. Popełniłem błędy, których ty już nie musisz. Wiem, jak z nich wyjść, wiem, co działa i nie zamierzam tego trzymać tylko dla siebie. Jeśli chcesz uczyć się od kogoś, kto nie mówi z piedestału, tylko z ziemi, na której sam upadł, jestem gotowy ci pomóc. Robi wrażenie, drodzy widzowie, prawda? Robi. Całkiem niezła gadka. Ja bym mu mieszkanie wynajął, jakbym zobaczył, co to jest za gość, trener sprzedaży krajowej. Raz jeszcze powtórzę. Ten sam gość, który na pięknych zdjęciach z przenikliwym wzrokiem spogląda na ciebie i popełnił taki opis swojego nowego profilu na LinkedInie, jest tym samym gościem, który moje mieszkanie zdewastował, za które nie zapłacił, uciekł i w ogóle nie poczuwa się do żadnej odpowiedzialności za rzeczy, które poczynił. Przed takimi ludźmi chroni nas, Panie. Amen.